No dzień dobry, dzień dobry. No to zapowiadany kolejny mit. Wytrysk oznacza koniec stosunku. Dlaczego wytrysk oznacza koniec stosunku dla większości facetów i dlaczego nam to wciskają? No bo jest jakieś takie sztucznie kreowane pojęcie, że żeby kobieta dostała orgazm, to facet musi mieć twardego penisa i w ogóle i tam ruszać się w kobiecie i Bóg wie co robić. Otóż nieprawda. Nie musisz mieć twardej erekcji, możesz być w kobiecie i ruszanie się nie jest potrzebne do orgazmu. W związku z tym, nawet jeżeli ty dostaniesz orgazmu wcześniej niż kobieta, możesz pozostać w kobiecie i ona może dostać za minutę, za 2 minuty, za 3 minuty orgazmu, ale jest jeden warunek. No, taki, że potrzebujesz zmienić swoje przekonanie, no bo jeśli masz przekonanie, że to już koniec, no to co robisz? No to wychodzisz, sprzątasz, masz poczucie winy i tak dalej i kończy się przyjemność. W związku z tym jakby tu trzeba trochę popracować na własnych przekonaniach i zapraszam <laughs> do tego, też więcej o tym jest w moim online'owym, anonimowym kursie na temat udanego seksu i różnych mitów związanych z przedwczesnym wytryskiem. Więc jeśli masz ochotę już teraz szybko, to zapraszam, kup i zmień swoje życie, albo dalej oglądaj i słuchaj moich odcinków. Do zobaczenia.